Karboksyterapia Fenix jest to zabieg polegający na podawaniu dwutlenku węgla, gazu dwutlenku węgla pod skórę. Powoduje rozszerzanie naczyń krwionośnych, a przez to zwiększa metabolizm tkanek, jak również zwiększa w efekcie dostarczanie tlenu do tkanek. Powoduje to szybsze usprzątanie pozostałości po zabiegach, zwiększa metabolizm tkanki tłuszczowej, jak również przez dostarczenie, rozszerzenie łoża naczyniowego i dostarczenie większej ilości tlenu powoduje szybsze gojenie nawet w trudno gojących się ranach. Jest stosowany po zabiegach abdominoplastyki, poliposukcji, przy walce z celulitem. Można go również stosować na blizny poprzez przekrwienie tkanek, dostarczenie większej ilości tlenu znakomicie przyspiesza gojenie. Wykorzystujemy również karboksyterapię do ostrzykiwania owłosionej skóry głowy, co poprawia ukrwienie i poprawia jakość włosów, jak również możemy aparaturę Fenix używać do podawania komórek macierzystych celem poprawienia ukrwienia tkanek. Wykonywanie tego zabiegu jest bezpieczne, ponieważ mamy, panujemy nad dawką podawania, częstotliwością podawania, głębokością podawania. W związku z tym zabieg jest powtarzalny, można go ocenić. Wykorzystując aparat Fenix do karboksyterapii, możemy wykorzystać go również w podawaniu <clears throat> osocza bogatopłytkowego, komórek macierzystych lub preparatów do mezoterapii. Możemy jednocześnie również podać z tymi preparatami, tak jak komórki macierzyste, osocza bogatopłytkowe lub preparaty do mezoterapii, dwutlenek węgla, wykorzystując jednoczasowo podawanie w tym samym, w tym samym obszarze. Dzięki temu uzyskujemy zastosowanie jakby dwóch metod, a skracamy znacznie czas zabiegu. Pacjenci znoszą to dobrze i chętnie wracają, ponieważ szybko widzą efekty poprawy po zastosowaniu tego zabiegu.